Witam, witam wszystkie kryptoświry, maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Lecę do Was z nowym filmem dotyczącym nowego projektu w naszym ulubionym w ostatnim czasie modelu Miner, czyli Fork Baked Beans, w którym to możemy zarabiać w tym przypadku do sześciu procent dziennie. E, oczywiście ta stopa bazowa na tą chwilę to jest sześć procent, natomiast kontrakt jest tak zapisany, że w przypadku zmniejszenia jakby płynności na kontrakcie, w tym sensie, jeżeli kontrakt będzie na tyle mocno drenowany, to kontrakt może zostać, możemy zmienić, może mieć zmienioną stopę zwrotu, czyli maksymalnie na tą chwilę mamy sześć procent. Zresztą wszystkie minery mają taką opcję bezpośrednio w kontrakcie zapisaną, która właśnie umożliwia zmianę tej stopy zwrotu, no a przede wszystkim ma to wpływać na no, z-, zwiększenie żywotności takiego projektu. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o projekt, rusza on w dniu dzisiejszym o dwudziestej pierwszej czasu polskiego, siódma P M U T C, czyli u nas dwie godziny do, do, dodajemy. dziesiątego, dziesiątego kwietnia. E, oczywiście projekt będzie działać na sieci, jak nazwa wskazuje, Avalanche, czyli potrzebujemy tokeny AVAX. Podpinamy bezpośrednio pod stronę nasz portfel i e, o godzinie dwudziestej pierwszej osoby, które będą chciały wejść w ten projekt, zagrać razem z pozostałymi, muszą jak najszybciej zainwestować, e, no, swoje AVAXy. Maksymalnie na jedną transakcję, jest to zresztą, em, podobne rozwiązanie jak w przypadku, em, Wine, Wineyard, e, który, który jest minerem na sieć Matic. Tutaj maksymalnie możemy jednorazowo zdeponować pięć AVAXów, tak więc pamiętajcie o tym. Minimalna wartość to jest zero przecinek zero jeden. Z tego co wiem, natomiast nie ma tutaj jakby wskazanej tej informacji na stronie. Natomiast takie informacje jakby płyną bezpośrednio z grupy. Słuchajcie, przejrzyjmy sobie white paper, natomiast myślę, że to jest tylko jakby formalność. Oczywiście czym jest Avax Farmer? Jest to nowy protokół w świecie kryptowalut. Kontrakt działa jak pula nagród, zwracając do sześciu procent wpłaconej kwoty AVAX w ciągu dwudziestu czterech godzin, czyli do dwudziestu czterech godzin mamy zwrócone sześć procent. Oczywiście nasz depozyt w momencie złożenia nie jest już do wyciągnięcia. Jedyny zwrot, który my otrzymujemy, to otrzymujemy go właśnie w formie tych dywidend. Pamiętajcie, że w przypadku minerów bardzo ważna i, i podkreślam to, em, tak naprawdę jedyna prawilna, e, strategia to jest sześć na jeden, czyli sześć dni reinwestujemy, jeden dzień wypłacamy, jeden, sześć dni reinwestujemy, jeden dzień wypłacamy i tak w kółko, w kółko, w kółko, tak? Macie odpowiednie do tego kalkulatory, które pokazują Wam stopę zwrotu, która będzie, e, no, przyspieszać każdorazowo przy każdym tygodniu coraz to wyższe, em, te tygodniówki będziecie wypłacać z racji tego, że mamy tutaj do czynienia z procentem składanym, em, przy, każdorazowej reinwestycji. Wracając do white paper, Avax Farmer ma podatek od wpłat i wypłat, który trafia do funduszu ubezpieczeniowego, czyli stworzyli sobie taki fundusz, który w przypadku właśnie zdrenowania tego całego kontraktu do jakiejś tam niebezpiecznej wartości spowodować to ma przesunięcie tych środków bezpośrednio do puli kontraktu, po to, żeby zwiększyć żywotność projektu. Jeżeli chodzi o podatki, te podatki są naliczane bezpośrednio od wpłaty i wypłaty, natomiast nie są naliczane bezpośrednio jakby od samego kapitału, tylko od kwoty, którą wypłacamy. Oczywiście, słuchajcie, sam projekt, co jest bardzo ważne, ponieważ ja tylko takie projekty wypatruję, posiada audyt. W tym przypadku jest to audyt od Haze Crypto, tak więc tutaj pod względem jakby bezpieczeństwa audyt został przeprowadzony na tym projekcie. Kontrakt jest czysty, nie ma żadnych backdoorów, nie ma żadnych bugów, które mogą powodować to, że admin czy też osoby trzecie mogłyby z tego kontraktu wyciągnąć jakieś środki. Tak więc to jest dla nas najważniejsze. Oczywiście ryzykiem, jak w każdym przy-, przypadku, w każdym innym przypadku minera, jest oczywiście e, wyzerowania kontraktów, w tym sensie, że w pewnym momencie może zabraknąć wpłacających, czy też ilość osób wypłacających będzie na tyle duża, że spowoduje to jakąś tam gdzieś panikę i, i zaczną się duże wypłaty. Natomiast pamiętajcie, że w przypadku minerów mamy do czynienia z algorytmem, który powoduje to, że im częściej wypłacamy, tym mniejsze nagrody otrzymujemy, ponieważ wartość farmerów będzie spadać. Tak jest zapisany kontrakt i, i to jest przede wszystkim właśnie ten wyróżnik, który, który powoduje to, że w tej chwili minery są bardzo popularne i stosowanie ciągłej strategii sześć do jednego powoduje to, że takie minery potrafią żyć bardzo, bardzo długo, miesiącami, a nawet latami, można powiedzieć, bo taki przykład doskonale znam. Zresztą cały czas go zawsze powtarzam, B N B Miner, który działa od ponad roku czasu i jest no, nadal w świetnej formie. Jeżeli chodzi o Avax Farmer, słuchajcie, te sześć procent mamy troszeczkę niższe, niższą tą stopę zwrotu, jeżeli chodzi o dniówki w porównaniu do pozostałych, czy chociażby Baked Beans, ten, ten najbardziej popularny. No ale to myślę, że nie jest złe rozwiązanie. Zresztą kolejne, kolejne minery powstają jeden po drugim, jedne lepsze, drugie gorsze, mniejsze, większe społeczności. Natomiast no, w każdym przypadku, jeżeli mamy do czynienia z jakąkolwiek zmianą, oczywiście powoduje to, że taki miner wyróżnia się na tle innych. Tak więc zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądać to rozwiązanie i jak będzie wyglądać zainteresowanie samej społeczności, jeżeli chodzi o ten projekt. No i jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o społeczność właśnie, ona jest zlokalizowana głównie w tej chwili na Discordzie. Jeżeli chodzi o ilość osób aktywnych, Na ten moment sto dziewięćdziesiąt osiem, łączna ilość użytkowników osiemset siedemdziesiąt osób i, i jest jakby kontakt, zresztą sam Discord jest dość aktywny, tak więc widać tam zaangażowanie ludzi, tym samym, no zresztą sprawdzicie sobie sami, jak to wygląda. Słuchajcie, tak jak powtarzam, start godzina dwudziesta pierwsza, tak jak mówię, jeżeli już mamy wchodzić, to w projekty, które właśnie startują, to jest bardzo ważne, żeby wchodzić na wczesnym etapie, wtedy minimalizujemy przede wszystkim ryzyko, no, ryzyko związane z naszymi pieniędzmi i utratą ich, ponieważ nigdy nie mamy pewności, co się stanie. To jest rynek krypto, to są ludzie, to są społeczności, zresztą to też są osoby w postaci adminów, których nie znamy intencji, dlatego tak ważne są dla nas audyty, które chociażby dają nam tą odrobinę bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o, o nasze środki. Słuchajcie, tyle z mojej strony, dwudziesta pierwsza start. Jeżeli ktoś ma wchodzić, to startujcie razem ze mną bezpośrednio o tej dwudziestej pierwszej. No i zobaczymy, zobaczymy, jak będzie się projekt rozwijał, ile tych awaksów będzie przybywać bezpośrednio na kontrakcie, tak więc będziemy to obserwować. Dobra, słuchajcie, dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście na zdefiniowanych grupę. Link do grupy znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem, jak również link do samego Avax Farmer. Trzymajcie się, hej!